Moje koncerty są najlepsze w całej Polsce. Jeśli coś chcesz gadać do mnie, to nie jest żaden nonsens, są nietypowe i tym bardziej darmowe, wbij na nie, jeśli jesteś dobrym ziomem. Ja z popu robię rap i tak to ma wyglądać. Ludzie przychodzą mnie tutaj oglądać, wszyscy mnie tu lubią i fajnie się z nimi gada, przyjemnie gra się koncerty, nawet jak deszcz pada. Parę osób gadało mi, że w rapie nic nie zrobię, a już zrobiłem wiele i dalej to ciągnę, przechytrzyłem ich, wyleciało szydło z worka. Wiem, że bardzo rozjebie system ta zwrotka, ale ja tu w trampkach najzwyczajniej w świecie biegam, czekam aż w adidasach przybiegnie tu kolega, powtarzam to w kółko, mówię to samo, ciągle się śmieję, ale przychodzi mi to śmiało, mam papier przed ryjem i ołówek w ręce, no i od razu zaczynam pisać bardzo dobrym wersem i najzwyczajniej w świecie latam po wsi uśmiechnięty. Czuję się w takich chwilach, jakbym zażywał skręty, o nic więcej nie pytaj. Ja nie odpowiadam, tworzę tą muzykę, by całego z siebie dawać, całego z siebie dawać, także nic nie gadaj, ale teraz dawaj. Widzę ludzi ruszających głowami w rytm zajebiście, że mam własny styl, kolega chciał ze mną nagrywać Minecrafta, a ja tu ciągle leżę. Na jakichś kartkach widzę ludzi ruszających głowami w rytm zajebiście, że mam własny styl, kolega chciał ze mną nagrywać Minecrafta, a ja tu ciągle leżę. Na jakichś kartkach ubieram na szyję moje logo, ziomek, i z tym normalnie do ludzi wychodzę, zwierzam się niestety samemu sobie, tyle rzeczy zrobiłem, że już nie wiem, co robię. Raper ze mnie wielki, pomału się staję, mam mało, ale dużo dostaję, z dna się wydostałem i osiągnąłem coś, osiągnąłem talent, nie zachowuję się jak łoś. Kiedy wypuszczę swój własny merch, będzie zajebiście, ale na razie to wiesz, jeszcze bardzo długa droga przede mną, zostało mi tyle do zdobycia, w tym kod na nieśmiertelność. Żadna kasa się tutaj nie liczy, tutaj liczą się marzenia i ilość zdobyczy, podążaj za marzeniami aż do końca swoich dni. Pamiętaj oczywiście, masz najlepszy styl. Widzę ludzi ruszających głowami w rytm zajebiście, że mam własny styl, kolega chciał ze mną nagrywać Minecrafta, a ja tu ciągle leżę. Na jakichś kartkach widzę ludzi ruszających głowami w rytm zajebiście, że mam własny styl, kolega chciał ze mną nagrywać Minecrafta, a ja tu ciągle leżę. Na jakichś kartkach.